Drodzy widzowie, historia, którą zaraz opowiem, jest głęboko osobista i niezwykła, stanowi świadectwo, które na zawsze zmieniło moje postrzeganie życia, śmierci i boskości. 3 kwietnia 2023 roku przeżyłam przeżycie, które wymykało się wszelkim racjonalnym wyjaśnieniom, moment, który na nowo zdefiniował moje istnienie i moją relację z Bogiem. Na 12 minut moje serce stanęło, była klinicznie martwa, nie oddychała, nie miała oznak życia. Ale to, czego doświadczyłem podczas tych minut, było o wiele bardziej realne niż wszystko, czego kiedykolwiek doświadczyłem na ziemi. Nazywam się Sara Colombo, mam 55 lat i od ponad 20 lat pracuję jako pielęgniarka pogotowia ratunkowego. Moje codzienne życie opierało się na nauce, faktach i twardych dowodach. Byłem już świadkiem niezliczonych sytuacji życia i śmierci, ale nic nie przygotowało mnie na to, czego doświadczę tego dnia. Uważałam się za kobietę praktyczną, oddaną pracy i rodzinie, ale mającą często odległy, niemal formalny stosunek do wiary. Tego ranka, po nieprzespanej nocy, postanowiłem pobiec, żeby oczyścić głowę. Był już świt, okolice spowijał nierealny spokój, a świeże powietrze zdawało się zapowiadać normalny dzień. Ale los zdecydował inaczej. Kiedy przechodziłem przez ulicę, samochód prowadzony przez mężczyznę rozproszonego przez telefon komórkowy uderzył we mnie czołowo. Nie pamiętam dokładnie momentu uderzenia. Wszystko w jednej chwili zrobiło się czarne. Spodziewałem się ciemności i ciszy, ostatecznego końca. Zamiast tego zostałem przeniesiony do miejsca o niezwykłym świetle. Nie było to światło słoneczne, ale żywa, namacalna jasność, która promieniowała ciepłem i spokojem. Cały strach i cały ból zniknęły. W końcu poczułem się jak w domu. Wszędzie wokół mnie kolory i dźwięki, których nigdy wcześniej nie słyszałem, tańczyły w doskonałej harmonii. Muzyka, którą słyszałem, wydawała mi się esencją miłości, melodią, która przenikała duszę. Potem zobaczyłam mojego ojca, który zmarł, gdy byłam nastolatką. Był młody, promienny, spowity niebiańskim blaskiem. Jego obecność była czysta i uspokajająca. Spojrzał na mnie czule i powiedział: nie bój się, Saro. Czekamy na ciebie. Uświadomiłem sobie, że znajduję się w miejscu, które przekracza wszelkie ziemskie zrozumienie. Miało się wrażenie, że każda cząstka tego miejsca wibrowała miłością i boską energią. Nie było czasu ani przestrzeni, tylko głębokie poczucie wieczności. Poczułam, że całkowicie tu pasuje, jakby to zawsze było moje prawdziwe przeznaczenie.
Zanim zdążyłem odpowiedzieć, przede mną pojawiło się jeszcze jaśniejsze światło. To był Jezus. Nie przypominał żadnego innego obrazu, jaki kiedykolwiek widziałem, jego obecność była ludzka i boska, współczująca i autorytatywna. W jego oczach krył się każdy ból, każda radość i każda obietnica. Powiedział: Sara, jest coś, co musisz zobaczyć. W pewnym momencie pokazał mi 4 wizje. Pierwszą z nich było wielkie odwrócenie uwagi, ludzie byli zajęci swoimi urządzeniami, odizolowani od siebie, niezdolni do zobaczenia, co jest naprawdę ważne. Całe rodziny siedziały w tym samym pokoju, ale nikt się nie odezwał. Ich dusze zdawały się być uwięzione w odrętwieniu. Jezus wyjaśnił mi, wróg wykorzystuje te rozrywki, aby odwrócić ludzkie serca ode mnie. Muszą się obudzić. Druga wizja była wielką iluzją. Charyzmatyczne i świetliste istoty obiecywały pokój i jedność, ale ich słowa były zwodnicze. Nie każdy, kto się świeci, przynosi prawdę, ostrzega Jezus. Powiedz mojemu ludowi, aby pozostał zakorzeniony w moim słowie. Widziałem tłumy podążające za tymi istotami, witając je jako nosicieli nadziei, ale za ich obietnicami kryły się kłamstwa i manipulacja. Trzecia wizja dotyczyła wielkiego przebudzenia. Fale boskiego światła przetoczyły się przez świat, przywracając ludzi z powrotem do Boga. Był to czas cudów i przemian, ale także prześladowań dla tych, którzy pozostali wierni. Widziałem ludzi klęczących na modlitwie, społeczności gromadzące się, aby oddawać cześć i pokutować. Ale nawet ci, którzy uwierzyli, byli prześladowani. Jezus powiedział, nagroda jest wieczna, ale cena będzie wysoka. W końcu zobaczyłem Twój powrót. Niebiosa się otworzyły i Jezus ukazał się w swojej chwale w towarzystwie legionów aniołów. Każde kolano się ugięło i każdy język wyznał, że On jest Panem. Powiedział mi, powiedz im, że wkrótce wrócę. Przygotuj je. Obudziłem się z silnym bólem, moja klatka piersiowa płonęła. Ekipa ratunkowa spojrzała na mnie z niedowierzaniem. Wróciłem. Moje obrażenia były minimalne w porównaniu z uderzeniem, jakiego doznałem. Lekarze nie potrafili wyjaśnić, jak przeżyłam, ale znałam prawdę. W ciągu następnych kilku dni zacząłem dzielić się swoimi doświadczeniami z rodziną i przyjaciółmi. Niektórzy słuchali mnie ze zdziwieniem, inni ze sceptycyzmem. Ale nie mogłem milczeć. Wiedziałem, że mam wiadomość do przekazania. Jezus powiedział mi, że nie będę sam i że Jego Duch będzie mnie prowadził. Zacząłem prowadzić dziennik, w którym zapisywałem każdy szczegół tego doświadczenia. Codziennie modlił się żarliwie, prosząc Boga o siłę i mądrość. Z biegiem czasu znalazłam odwagę, aby podzielić się swoją historią, nawet z nieznajomymi. Za każdym razem, gdy to robiłam, czułam obecność Jezusa, który podsuwał mi właściwe słowa.
W miarę upływu tygodni pojawiały się nowe możliwości. Ludzie, których nie znałam, zaczęli spontanicznie rozmawiać i w takich momentach miałam odwagę podzielić się fragmentami swojej historii. Rozmawiałem z grupami w kościele, przyjaciółmi przy kawie, a nawet współpracownikami, którzy byli ciekawi, jak udało mi się tak szybko wyzdrowieć. Reakcje były różne, niektórzy słuchali z nadzieją, inni pozostawali sceptyczni. Wiedziałam jednak, że moją rolą nie jest przekonywanie, ale dzielenie się. Jezus powiedział, to przesłanie nie jest wyłącznie wasze. Poprowadzę cię. Te słowa dodały mi sił. Panie Boże Wszechmogący, otwórz nasze serca na Twoją prawdę. Daj nam siłę, abyśmy mogli przeciwstawić się rozproszeniom i oszustwom świata. Prowadź nas swoim duchem, abyśmy mogli żyć w Twoim świetle i przygotować się na Twój powrót. Amen. Z czasem zrozumiałem, że to doświadczenie nie jest tylko dla mnie. Było to przesłanie dla nas wszystkich, wezwanie do powrotu do wieczności i życia wiarą i nadzieją. Każdego dnia zadaję sobie pytanie, jak mogę być narzędziem Boga, jak mogę pomóc innym dostrzec piękno Jego obietnicy. Chcę, żebyś o tym pomyślał. Często rozpraszają nas rzeczy tymczasowe i zapominamy o tym, co naprawdę ważne. Ale Bóg wzywa nas do życia w prawdzie i miłości. Zapraszam Cię do podzielenia się tym świadectwem i przyłączenia się do mnie w szerzeniu tego przesłania. Jeśli ta historia poruszyła Twoje serce, zapraszam Cię do udziału w tej misji. Rozważmy słowa Jezusa, nigdy nie jesteś sam. Zawsze jestem z Tobą. Niech te słowa Cię prowadzą i przynoszą pokój. Zarejestruj się, aby wspólnie kontynuować tę duchową podróż. Amen. Żyjąc każdego dnia, pamiętając o tym doświadczeniu, w każdym momencie mojego życia nadal dostrzegam znaki Jego miłości i obecności. Pamiętajcie, że nawet w najciemniejszych dniach światło Boga jest zawsze z nami. Nigdy nie przestawajcie szukać prawdy i przygotowywać swoje serca na dzień Jego powrotu. Jego miłość jest wieczna, a Jego obietnica nienaruszalna. Amen.